Witam Cię, metox01. Dziękuję bardzo za ten wpis i za te 100% prawie że 99. Dobrze, zostawmy to. Bardzo się cieszę, ale mówisz, że nie jesteś tutaj, że nie jesteś taką rybą, że nie jesteś tam znarkotyzowana robotą. Sam napisałeś tutaj, że jesteś pracoholikiem, no więc to jest też to. Ja akurat nie powiedziałem o tym, że pracoholizm to należy. No co za różnica. I tutaj a propos tych kobiet, to podejrzewam, że tutaj to boli. Dlatego, że wolisz tam posiedzieć w tej pracowni, posiedzieć przed tym komputerem, jak posiedzieć z tą, która uwodzi cię tym wzrokiem, ale wodzi, albo raczej wodzi za tobą wzrokiem, od razu tak znowu się gapi. I co ona chce ode mnie? Ja w tej chwili pracuję, mam ważniejsze problemy do życia. Co do ubioru, no wcale się nie dziwię, że wolisz tę tendencję byłe, a nie iść do przodu. To jest też zaleta, ale wiesz, czym to jest spowodowane? Chcesz być nieaktywny w społeczeństwie. Nie chcesz wychodzić przed szereg. Nie chcesz być zauważalnym. To jest uciekanie w cień. Ja uważam, że doskonała forma zabezpieczenia siebie. A dlaczego nie? Jeżeli tobie odpowiada to, żeby nie być w kręgu zainteresowania na środku i żeby wszyscy pokazywali ciebie palcami, to jest zupełnie normalne. Tylko widzisz, tutaj jest sytuacja co do adorowania kobiet, bo ty występujesz w stosunku do tych kobiet, które cierpią. I tutaj nie lubisz i podejrzewam, że dzieci, w ogóle wszystkich, nawet mężczyzn, którzy cierpią na coś. I chwali się to tobie. Jesteś najpiękniejszą rybą w całym, przypuśćmy, moim zbiorze. Bo każda ryba jest przepiękna, ale ty tym bardziej, jako mężczyzna, że przyznajesz się i wiesz, znasz swoją wartość. I wiesz, że nie wyjdziesz poza te granice. Jeżeli nie wyjdziesz poza granice dobroci, to jesteś całkowitym dobrem. Można na ciebie liczyć, ty w swojej pracy jesteś doskonały, ty w swoim życiu i jako, przypuśćmy, partner, czy ojciec, czy też dziadek, będziesz fantastycznym człowiekiem. Idź tak dalej i ciągnij ten wózek. Przecież to chodzi tylko o to, by być szczęśliwym i nie zagrażać innym osobom, by nie zmieniać siebie, bo Jeżeli spełniasz wszystkie warunki swojego znaku, czyli jesteś doskonały, czyli jesteś wspaniały, bo jesteś tym wojownikiem tego znaku, czyli jesteś baranem siebie, czyli początkiem i końcem, alfą i omegą. Cóż więcej? Dzięki Ci za ten wpis, bo jest wspaniały, a tym bardziej to, że wybrałeś i nawet nie boisz się podać swojej daty i świetnie, świetnie, świetnie pod każdym względem. Ja jej nie będę omawiał, bo nie ma sensu. Sam siebie omówiłeś, co będę powtarzał ciebie. Bądź taki jak najdłużej i jak najdalej. Bo takich nam potrzeba. Każdy niech będzie w swoim znaku i niech się realizuje, bo realizujesz się, jesteś tym analitykiem. To jest po prostu, wiesz co, bardziej niż fantazja. Ja o tym mówię i mówię ze łzami w oczach, bo wiesz dlaczego? Dlatego, że wtedy wiem, że astrologia ma sens. Kiedy ty napiszesz mnie jako osoba, której w ogóle nie znam i może nigdy się nie spotkamy, ale wiem, że to, co mówię, to ty się pod tym podpisujesz, jesteś świadom. Bo oczywiście, że są jakieś błędy, że nie chociażby z tym kapeluszem. A co ty, strach na wróble jesteś? <laughs> Nie, tutaj chodziło o to, że wiesz, kapelusz słomkowy to jest coś, co jest finezją elegancji. Pamiętasz tych aktorów hollywoodzkich, czy chociażby Rosiewicza, czy jeszcze innych, którzy zakładali ten kapelusz, tak lekko przekręcali z laseczką i jednak byli modni, a nie modni. Przeszli czas, czyli czas jakby się zatrzymał. I to jesteś ty. I bądź taki, nie zmieniaj mi się za nic w świecie, bo wtedy będziesz wielki, bo wypełnisz. Powiem ci jeszcze jedno. Chrystus był w znaku ryb. I zobacz, tak długo istnieje i tak wspaniały, bo nie było piękniejszej postaci na świecie jak on. Nie mówię, że masz być taki sam, ale niech będzie wzorem dla ciebie. Właśnie w tej wytrwałości, to co tutaj stworzyłeś, to co napisałeś, o czym, kim jesteś i do czego dążysz. Bo widzę, że się nie mylisz w swojej samoocenie. A to jest, nie ma nic ważniejszego, jak się nie mylisz w samoocenie. Być wielkim dla siebie. Zazdroszczę ci tego.
Powodzenia, trzymaj się, cześć. Jak możesz, to oczywiście, że pisz, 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 tylko wolałbym, żebyś pisał na blogu. Na blogu jest bardziej bezpiecznie, bo wiesz, na blogu mogę coś tam zmodyfikować. Na przykład mogę wyciąć tę twoją datę i wrzucić to w eter. A tak to nie chcę. Nie chcę, dlaczego? Dlatego, że za dużo to. A etyka jest dosyć istotna. Cześć, powodzenia jeszcze raz. Trzymaj się. Cześć.